Województwa pomorskie, poznańskie, katowickie, łódzkie, kieleckie, warszawskie, krakowskie i Suwalszczyzna zostały przyłączone do Rzeszy. Wobec tych ziem prowadzona była polityka germanizacji, dlatego od jesieni 1939 roku rozpoczyna się wysiedlanie Polaków, połączone z konfiskatą majątków. Zamknięto polskie szkoły, teatry, biblioteki. Niszczono pomniki kultury narodowej. Z ziem wschodnich zamieszkałych przez 12 milionów Polaków utworzono generalne gubernatorstwo dla okupowanych ziem Polski. Według pierwotnych planów Hitlera Lubelszczyzna miała być przydzielona na getto żydowskie i dlatego polityka gospodarcza polegała na szybkiej i całkowitej eksploatacji. Wywożono maszyny, surowce oraz bogactwa. Przy planowanym najeździe na Związek Radziecki zmienia się polityka wobec generalnego gubernatorstwa. Ma być przekształcone w kolonię niemiecką, a jednocześnie ma stanowić bazę wypadową do ataku na Związek Radziecki. Od tego czasu nazwana jest krajem pobocznym. Polityka Hitlera zmierza do wyniszczenia polskiej inteligencji. Najbardziej znanym przykładem jest to aresztowanie 144 profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego 6 listopada 1939 roku oraz aresztowanie 2000 inteligentów w Lublinie w dniu 9 listopada 1939 roku. Pierwsza publiczna egzekucja miała miejsce w Bochni w grudniu 1939 roku. Od 1940 roku na ziemiach polskich zaczynają działać obozy koncentracyjne. Związek Radziecki po podziale ziem II Rzeczpospolitej we wrześniu 1939 roku przypadł w udziale obszar prawie 200 tysięcy km2, zamieszkały przez 13 milionów ludzi. Już w październiku 1939 roku Stalin wspaniałomyślnie przekazał Wileńszczyznę Litwie. Na okupowanych terenach władze sowieckie prowadziły zdecydowanie antypolską politykę. Chodziło w niej o pełną integrację przyłączonych terytoriów i całkowitą rusyfikację Polaków. Podobnie jak Hitler, Stalin postanowił rozprawić się z polskimi elitami. Jak się okazało, zrobił to jednak znacznie skuteczniej od swojego sojusznika. W listopadzie 1939 roku wszyscy zamieszkali na okupowanych terytoriach otrzymali radzieckie obywatelstwo. Oznaczało to konieczność stosowania się do radzieckiego prawa, które nakładało na obywateli rozliczne ograniczenia i objęcia poborem wojskowym.
Rozpoczęto konfiskatę ziem należących do polskich właścicieli. Na Polaków spadły dotkliwe represje. Na porządku dziennym były aresztowania kończące się najczęściej zsyłką do łagrów. Potężnym ciosem były też deportacje w głąb Związku Radzieckiego, które miały miejsce w latach od 1940 do 1941. Oblicza się, że wywózki objęły około 325 tysięcy obywateli polskich, z czego Polacy stanowili około 64%, Żydzi około 21%, Ukraińcy ponad 7,5%, zaś Białorusinów 6%. Rozprawą z polskimi elitami były także masowe egzekucje oficerów polskich wziętych do niewoli podczas kampanii wrześniowej. Decyzję o rozstrzelaniu oficerów podjęło Biuro Polityczne WKPB. 5 marca 1940 roku, w kwietniu i maju 1940 roku zamordowano około 4000 osób w Katyniu, około 3000 osób pod Charkowem i 6000 w Miednoje pod Twerem. Skala terroru na terenach obu okupacji była ogromna. Zarówno celem nazistów, jak i polityków sowieckich były moralne i fizyczne wyniszczenia mieszkających na tych terenach ludzi, tak by wykluczyć tu jakiekolwiek próby buntu. Linia demarkacyjna Trzecia Rzesza, Związek Radziecki była granicą stref wpływów między komunistami a nazistami na terenie Polski. Obowiązywała ona od 28 września 1939 roku do 22 czerwca 1941 roku. Linia ta miała przebiegać na linii Narew-Bug-Wisła. Ostatecznie przebiegała ona na linii Narew-Wisła-San. Po klęsce podniesionej podczas kampanii wrześniowej niemal natychmiast zaczęły powstawać konspiracyjne organizacje mające na celu walkę z okupantami. Jedną z pierwszych i bardziej znaczących organizacji była Służba Zwycięstwa Polski, która została rozwiązana z powodu braku akceptacji ze strony rządu na uchodźstwie. W miejsce SZP powstał Związek Walki Zbrojnej, który został powołany przez generała Sikorskiego. Dowodzenie ZWZ w kraju powierzono generałowi Stefanowi Grot-Roweckiemu, a dowództwo po aresztowaniu generała Grot-Roweckiego przejął generał Tadeusz Bór-Komorowski, który też przemianował ZWZ na powszechnie znaną Armię Krajową.
Do głównych zadań polskich partyzantek należały sabotaż oraz podnoszenie ducha ludności cywilnej nieuczestniczącej w operacjach wojennych. Do jednych z najsłynniejszych operacji polskich jednostek partyzanckich należą Akcja pod Arsenałem, kryptonim Meksyk II, Powstanie Warszawskie, składowa planu Burza. Kryptonimem Szare Szeregi określono Związek Harcerstwa Polskiego w okresie II wojny światowej. Powołane zostały 27 września 1939 roku przez grono członków Naczelnej Rady Harcerskiej. Szare Szeregi dzieliły ochotników na trzy grupy, to jest Zawisza, dzieci i młodzież w wieku od 12 do 14 lat, bojowe szkoły, młodzież w wieku od 15 do 17 lat, grupy szturmowe, osoby powyżej 18 roku życia. Osoby należące do drużyn Zawisza nie brały udziału w walce czynnej, były one natomiast szkolone w celu pomocy pozostałym grupom oraz do odbudowy Polski po wojnie. To właśnie osoby należące do tej grupy roznosiły pocztę w ramach harcerskiej poczty polowej. Osoby, które służyły w drużynach bojowych szkół, najczęściej zajmowały się tak zwanym małym sabotażem, czyli podnoszeniem morali ludności cywilnej poprzez propagandę antyniemiecką. Drużyny grup szturmowych były podporządkowane bezpośrednio pod kierownictwo dywersji Armii Krajowej. Były to drużyny stricte bojowe, to jest uczestniczące w operacjach bojowych, takich jak odbijanie więźniów, wysadzanie mostów kolejowych, etc. Bataliony Zośka i Parasol należące do grup szturmowych walczyły podczas Powstania Warszawskiego, ponosząc straty sięgające ponad 80%.
Spokojnie. Cholerny zamek. Daj. No już.
Za mną! Wychodźcie, jesteście wolni!
Na starówkę!
Zośka! Co mam robić? Uciekaj, na starówkę!
Proszę pana, czy to już powstanie?
Jeszcze nie zjeżdżaj pan, no!
Szybko, szybko na starówkę, tam! Tam, proszę szybko!
Panowie, ja nie mogę! Ja muszę wracać na Pawiak! Tam córka została!
Niech pani ucieka, tam, długo! Niech pani ucieka!
Zagatują!
Proszę, niech pani ucieka!
Jarani! Tyłem! Rudy.
Zośka, nie myślałem, że to zrobicie.
Bolec! Bolec, no!
Zostawcie mnie. Mam jeszcze jeden granat.
Stać! Zatrzymaj się! Stój! Wysiadać! Do bramy! Anoda! Już, już, już!
A no tak. Załadowany? Tak.
Powstanie Warszawskie wybuchło 1 sierpnia 1944 roku o godzinie 17. Trwało ono 63 dni i pochłonęło około 198 tysięcy żyć, z czego około 18 tysięcy stanowili powstańcy, a pozostałe 180 tysięcy ludności to byli cywile. Powstanie zostało wymierzone militarnie przeciw najeźdźcy niemieckiemu, jednak politycznie było wymierzone w Związek Radziecki. Armia Krajowa miała na celu wyzwolenie stolicy przed wkroczeniem Armii Czerwonej. Licząc na poprawę pozycji międzynarodowej legalnego rządu Rzeczpospolitej oraz powstrzymać planowaną sowietyzację Polski. Porażka powstania spowodowała obniżenie potencjału polskiego państwa podziemnego Armii Krajowej oraz delegatury rządu na kraj, którym nie udało się zapobiec planom politycznym Stalina w stosunku do powojennej Polski. Mimo tego Powstanie Warszawskie dzięki poświęceniu powstańców w walce o suwerenność i niepodległość weszło do polskiej tradycji patriotycznej. Mamy nadzieję, że podobała się Państwu prezentacja. Pamiętajcie o bohaterach II wojny światowej.